Cześć kochani, witajcie na kanale Ula z tej strony. Dzisiaj chcę Wam pokazać małe zakupy, bardzo małe z Craft4You. Oni chyba, no tak w sierpniu i wrześniu, tak na przełomie, mieli jakieś solidne wyprzedaże. Nie będzie jakoś wiele testów dzisiaj, ale chcę Wam pokazać w sumie głównie jedną rzecz, którą wymyśliłam, znaczy wymyśliłam, no nie odkryłam Ameryki, na pewno gdzieś to już mogliście spotkać, ale może nie, więc może Wam się przyda. Na wstępie właśnie ciutki, to jest w ogóle cud, że to chyba z 2 tygodnie, jak nie więcej już <laughs> wytrzymało jeszcze, ale może to trzymam i ukrywam, że nikt tego nie zjadł. Dobrze, widać, że kupiłam sobie dziurkacz z WSN Creative. Bardzo długo się zastanawiałam nad nim, już jakby od dawna na niego spoglądam, czy go kupować, czy nie kupować, czy może być fajny. I w końcu go wzięłam, bo nie wiem, wydaje mi się, że te sprzedaży to już była taka totalna wyprzedaż, że chyba wszystko za 50%, więc stwierdziłam, że jak jeszcze będzie, to go wezmę. No i bardzo fajnie właśnie można sobie powycinać takie dziury, <laughs> takie strzałki i potem właśnie na takim pasku, no nie, powsadzać gdzieś tam w kompozycję takie albo takie paski, no nie, albo gdzieś tam na boki. Więc wydaje mi się, że całkiem ciekawy element. Chyba mam takie stemple też, które robią coś takiego, być może nawet wykrojniki, ale chyba pojedyncze. No a tutaj po prostu jest no szybciej, nie? Więc to jest jedna rzecz. Tutaj na wierzchu mam mgiełki Lindy i sama jestem ciekawa w sumie, jakie one mają kolory, ale one są do samodzielnego rozcieńczenia, więc tutaj jest tylko w środku proszek. W ogóle nigdy się nie spotkałam z czymś takim, no ale nie miałam mgiełek od Lindy, no nie? Więc jest tutaj po prostu proszek i trzeba to zalać ciepłą wodą. Więc też mnie ta ciepła trochę przeraża, no bo co to jest ciepła? Czy to jest wrzątek, <laughs> czy to nie jest wrzątek? No ciepła to ciepła pewnie. I trzeba tam 10 minut, 10 minut tak jakby trzymać to i potem wstrząsnąć przed każdym użyciem. Ok. No, natomiast sobie myślę, że póki co nie robię żadnego projektu z nimi, więc no kurczę, no też nie chcę, żeby mi się jakoś tam, w sensie wyobrażam sobie, że jak one są w proszku, to jakby już dłużej wytrzymają niż jakby były rozmieszane. Może nie, może się mylę. Jak się mylę, to proszę dajcie mi znać w komentarzu.
No, ale właśnie tak, <laughs> chyba to była w ogóle jakaś walka z czasem, bo wydaje mi się, że wybrałam sobie trochę więcej tych kolorów, nie mogłam się zdecydować i tak czekałam długo, aż w końcu te, niektóre z tych, które wybrałam, już były sprzedane, bo to jakoś tak właśnie ta wyprzedaż się zaczynała w sobotę o północy, znaczy jakby w piątek, z piątku na sobotę o północy i ja czekałam, ale nie byłam jedyna, która czekała, więc tam były emocje <laughs> z kupowaniem rzeczy. Kolejna rzecz, nad którą w sensie od dawna już się zastanawiam, czy ją brać, czy ją nie brać, mianowicie te matryce, ale właśnie dzięki temu, że to było 50%, zawsze mi było szkoda kasy, a tutaj no i tak nie pamiętam już, ile kosztowały, no ale Sizzix no to pewnie około 8 dych zazwyczaj, a tutaj na przecenione na połowę, no to stwierdziłam, że okej, dobra, może być. Tu jest takich kilka wykrojników, one są tak jakby w dwóch grubościach, powiedzmy, że to jest ten sam wykrojnik, tylko ma dwie grubości i ja się dość uważnie przyglądałam, czy tutaj jest ta kreska i czy on faktycznie tak przycina, czy tylko robi, czy to jest po prostu brzegowy, no nie? Czy to wycina pasek, czy to jest brzegowy. Natomiast jest to wycina paski z ozdobnym brzegiem, natomiast pooglądałam sobie wcześniej jakieś takie wideo albo zdjęcia z używaniem tego. Bardzo fajnie ludzie to używają do jakichś, to po prostu do elementów kompozycji, no nie? Tak jak tutaj mamy jakiś tam pasek, no to to na przykład było gdzieś tam pod zdjęciem jako taka falbanka. Więc bardzo spoko to wyglądało. Nie wiem, jakby tego zygzaka, no tak średnio, może też powinnam spojrzeć trochę bardziej krytycznie pod tym kątem, że po co ci ten zygzak, skoro zygzaki ci się nie podobają, no to masz już 4 wykrojniki w tej cenie, a nie 6. No ale cóż, nie spojrzałam na to. Jak fajnie, tutaj też można, tak, ten? Tak, no dobra, to jest łatwe. Oj. No, pochwaliłam, że w to jest łatwiej, ja teraz nie mogę celnąć, nie? Dobra. Och, dobra, to mamy. I teraz tak. Ojejku, sorry. Nad maskami też się dość mocno zastanawiałam. Była chyba taka z takim pismem, cała taka, no mniej więcej w takim kształcie i rozmiarze. I jakieś róże jeszcze były, ale miałam wcześniej tą odłożoną. No i tak, ten element mi się nie podoba wcale. Miałam powiedzieć, że średnio, ale w sumie to mi się nie podoba wcale. Tutaj ta góra są jakieś takie jakby arkady, no nie? No to też nie widzę zastosowania. Ale chciałam jakieś liście, bo czasami się zdarza tak, że kurczę, przydałyby mi się liście i nie mam żadnych liści, a taki motyw by mi się przydał jako tło. No i tutaj też właśnie jest ta czcionka. Nie próbowałam tego, dlatego mówię, że jest tak trochę mniej testów dzisiaj. Ona się może w sumie mieć problemy z czyszczeniem, bo zobaczcie, że tutaj są takie bardzo drobne elementy. To S to ja myślę, że przy pierwszej styku z czyszczeniem po paście to po prostu się wyłamie. No ale nie potrzebuję, żeby ktoś tego czytał, no nie? Żeby był w stanie przeczytać, tylko chciałam czcionkę mieć. No ciekawa jestem w sumie, jak to wychodzi z pastą, no nie? Z gesso. Czy to są duże rzeczy, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o to, no to zobaczcie, tu jest mnóstwo tych takich takiej drobnicy, no nie? I sobie myślę, no jak tutaj pastę przez to przełożyć? Przecież nie ma szans. Tuszę też, no może mgiełką, jakbym to psiknęła. No i właśnie sobie pomyślałam, że owszem, można tutaj mgiełką psikać, nie tuszować, nie nakładać gesso, ale też zrobić tak jakby coś odwrotnego, czyli ten odwrotny wzór, czyli nie to, co mamy dziurawe, to sobie odbijamy, tylko właśnie to, co jest takie no plastikowe, no nie? I to, co jeszcze zrobiłam, sobie spróbowałam, to przepuściłam to przez maszynkę, czyli <laughs> użyłam tego jako folderu do embossingu tak naprawdę. Po prostu miałam papier, na to miałam ten tag, tą maskę i płytki. I no, są dość takie głębokie dziury, więc wydaje mi się, że efekt całkiem, całkiem fajny. Jak nie znacie, to polecam spróbować kiedyś. No. A na dzisiaj chyba to tyle, bo co ja tu będę już więcej gadać. Najkrótszy filmik zakupowy ever, <laughs> bo testów nie ma, no nie? Jeśli byście chcieli, żebym coś przetestowała, no to dajcie znać. Być może natchniecie mnie do tego, żebym zrobiła jakiś projekt z rzeczami, to Wam od razu pokażę na przykład te wykrojniki albo te mgiełki. A tymczasem się już z Wami żegnam. Oczywiście zapraszam do oglądania moich innych filmów i subskrypcji. A życzę Wam małego, miłego, <laughs> małego, miłego dnia, <laughs> tak. Długiego, miłego i słonecznego dnia. Pa, pa!